Halo, halo, dzień dobry. Siema niebieski, witajcie. Jesteśmy w Pepco i idziemy na mały przeglądzik. Przez wieszaczek, przez wieszaczek na półeczkę. Jakieś nowości? Nie znamy. To nie chcemy. Leć babo, szukaj nowości. Dzisiaj same nowości lecimy, dziewczyny. Jak będą. <laughs> Okej, dobra. Rozłączam się i łączymy się na nowościach. Chyba że tą kurtkę jeszcze tak najedziemy, bo tak w sumie tak w temacie teraz, nie? sześćdziesiąt złotych. Już się ciepło robi. czterdzieści cztery rozmiar. Są jeszcze czarne jak coś. Jest nowość, dziewczyny. Takie gaciorki, nogawka prosta. To sobie je na chwilę przewiesimy. czterdzieści złotych. Kieszeń jest. I taka nogawka. O. Do rozmiaru dwa iks el. Te są w rozmiarze iks el. I one tutaj wiszą przy tych bluzeczkach, które znamy. No to tak dostawimy, co? Chodźcie. O. No i? Może tak? Było co widać. Już podaję cenę tej koszuli. czternaście złotych, dziewczyny, teraz. No mega okazja. No dobra. Pani wraca na miejsce, a my lecimy dalej. Chodźcie. Jakieś bluzy dwadzieścia pięć złotych na nowościach. A to jest młodzieżówka. Aha, no dobra. No to chyba nie chcemy, nie? Młodzieżówki? Chyba nie. Tutaj jakieś prążkowane dwadzieścia pięć złotych z guziczkiem. Są też czarne. O, i te kurtki. Może tak tylko najadę, nie? Już tak na teraz. I lecimy na nowości. Widzę jakiś bucik. Co to za bucik? Pokaż ty się. Dobra, znamy. Ale patrzcie, ile tego tutaj stoi. sześćdziesiąt złotych. Jest nowość. dwadzieścia pięć złotych do rozmiaru dwa iks el. Ta jest w rozmiarze L. Co to jest? Mini? Tak. Fajna, nie? Mhm. I powyżej też podają, że nowości. Ale my te nowości znamy. Ta jest na mocnej nowości. To tak tylko przypomnę, trzydzieści złotych do rozmiaru dwa iks el. Może po cenach choć co? dwadzieścia, trzydzieści tutaj ten sweterek. On jest chyba też na nowościach. Tak czy nie? Chyba tak. I trzydzieści pięć ten żółty. Może odjadę. Widzę jakąś torbę. To jest na nowościach? pięćdziesiąt złotych. Tak czy nie?
Nie. Tutaj również mocne nowości. Tak, tylko może po cenach dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt i chyba czterdzieści, tak? Tak. Kierunek półeczka. Patrzcie, babo szybko przyleciało. No bo jak dziewczyny nie ma nowości, to, to co będziemy powtarzać, nie? No. Pierwsze hiciory. I chcemy coś? Nie chcemy, wszystko znamy. Siema zając, siema co nowego. Fajna. Ile? cztery złote. Taki zajączek na jajeczko. A tam jaki? I tu, serio? Jakie kicaki? Już patrzymy. Takie trzy miseczki. Ale to ładne. Może tu postawię, co? Będzie fajnie widać. I te ogonki. <laughs> Okej. Ile? trzydzieści złotych. O! Czekajcie, torba mi spada. To tak o. Tutaj z tymi zajączkami fajnie, nie? I z tymi. Widać? Już podniosę tą miskę. O, tak tutaj się prezentuje ten zajączek. dwadzieścia pięć złotych. Do tego fajnie będą pasowały też te jaja. Dla przypomnienia tylko cena siedemnaście. siedemnaście. I koszyczki. Mega ekstra świetne. Na bardzo mocnych nowościach dwadzieścia pięć złotych. Tylko tak najadę, bo naprawdę są ładne. I wiem, że Wam się podobają. Chcemy tutaj coś jeszcze? dwadzieścia. Obrusik czterdzieści. sto czterdzieści na dwieście dwadzieścia. Bardzo mocna nowość. To może tak przejadę. I zapinki do chusteczek. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie. Ile tu tego koszyczka. Fajne, nie? No. Kolejne hiciory. To jaka ekipa zajączków. Ale znamy, znamy. Chociaż może tutaj kolory doleciały. No. dziesięć złotych. Ostatnio podnosiłam tą białą. To tutaj mamy jeszcze różową. A resztę, o, tu jeszcze takie jajeczko. Stokrotki pod te firanki. Są to firanki? Patrz na babo. Nie ma dziewczyny, ale bardzo ładne firanki, stokrotki. Wleciały do Pepco. No to pod te firanki, jak coś teraz takie jajeczko. <laughs> Tu jest nowość na firanach. sześćdziesiąt złotych, sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt. Co to są takie tulipany? Może tak najadę. O. Nowość jak nic. No. A tu masz, babo. Dobra.
To taka nowość, dziewczyny, jeszcze na firanach. Fajnie. Miniaturka. Pykaj, babo. Dobra. Jajo wraca na miejsce. Czekajcie, tu jest jeszcze domek. Stokrotka. Serio. I pszczółka. dwadzieścia złotych. To świeci? Świeci. No dobra. Fajna? Fajna. Taki ładny zestaw. I idziemy na te firany. Nie, jeszcze tutaj jedne hiciory, chodźcie. Niebieski na prawo, poproszę. Tutaj jeszcze mamy, o, takie malutkie zajączki. Te znamy. dziesięć złotych. A te? Pewnie z pięć. Tak czy nie? cztery złote. No, serio, babo. Serio, dziewczyna. Już naprawiamy sytuację. I kolejna nowość. dziesięć złotych. Ładna. Resztę znamy. <laughs> Tego pana też znamy. dziesięć złotych, jak coś, dziewczyna. I też znamy. Ale przypomnę cenę. dwanaście, nie, dwadzieścia pięć. Ten jest fajny zajączek. szesnaście. I chodźcie na te firany. Przekonali. No i ty się tu, panie, wyłożył. Nie za wygodnie ci. Dobra, to nie ta alejka, babo. Okej. No i o, może tak, teraz będzie fajnie widać. Co to za kwiatek? Tutaj może, o, na obrazek najadę. sześćdziesiąt złotych. Resztę znamy. No. To lecimy dalej. Chcemy jakąś zasłonę? Nie. Znamy wszystko. Okay. Lecę, dziewczyny, szybko, żeby jak najwięcej tych nowości wyłapać, tak przy poniedziałku, nie? Wy w tym czasie możecie zostawić łapkę pod filmem, za co oczywiście wielkie, wielkie dzięki. Jest jakaś podkładka, po dwie sztuki, po dwie sztuki, dwanaście złotych, ale ja już jej podnosiłam. Tak, przypomniałam sobie, ona jest w zestawie z tymi malutkimi pod kubek. Tu chyba coś jest na nowościach, tak czy nie? Nie. Ale ładna, zobaczcie. dziesięć złotych, średnica trzydzieści osiem centymetrów. I ona tu się troszeczkę mieni, widać to? Czyli to jest takie złoto troszkę. Tak, troszkę złoto. Okej. I chcemy coś tutaj jeszcze? Nie chcemy. No, babo, wróć. Coś tu widzę, dziewczyny. Co to jest? Cerata na nowościach. osiem złotych, wymiar sto na sto czterdzieści. Jakaś podkładka pod tą ceratę. Która dziewczyna? O, ta no, nie? No, pokaż się. Zobaczcie. Pasuje? Pasuje. One są po osiem złotych, dwie sztuki. Po dwie sztuki pakowane w sensie.
Jeszcze tutaj coś widzę. Co to jest? Takie żółte. A nie, podkładkę, którą znam. Dobra, już w drugim Pepco dostępne ponownie. Fajnie. dziewięćdziesiąt złotych. Ręczniki na nowościach na pewno. Przypomnę tylko cenę trzydzieści złotych, siedemdziesiąt na sto czterdzieści. One są w takich kolorach. Nie, nie wyciągam dziewczyny, bo tak ładnie nie odłożę. Na wannę trzydzieści złotych. Tutaj mamy wymiary. Ja nie widzę. I może sobie przypomnimy, co? Nie wszędzie są dostępne te drewienka. trzydzieści pięć złotych. Wymiar osiemdziesiąt na czterdzieści. O. Pojemniczki dwanaście, lustra dziewiętnaście. I no, tego to chyba nie chcemy. Chociaż może te gąbeczki, Ilona? cztery złote. I powyżej jeszcze takie cuda fajne. Rękawica sześć złotych na nowościach. O. Mhm. Szczotka też dziesięć. I te gąbki pięć złotych. Czekajcie, już zdejmę. Pokaż się gąbka. O. Taka fajna myjka. Do spania podnoszona. Tutaj jeszcze coś takiego. sześć złotych. Dobra, idziemy dalej. W sensie, że już kończymy. To co? Suba daj i łapkę zostaw. Wysmaruj to tam co bawi w komentarzu. Do nowej kolekcji też to leciało. Do kolejnego przeglądu. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Ale widzę, że tutaj tylko szczota została. Tak. Nie ma? Kubka? Nie ma. Podajnika też nie. Ale w poprzednim przeglądzie dziewczyny podnosiłam. Ale tutaj coś jest. Takie czarne, fajne. Ile ty? dwadzieścia? pięć złotych. O, a do czego to? A tutaj dziewczyna. Do tych zestawów. Albo do tych. A jak szczota? A szczota tak, czarna, fajna. Dobra, może podniosę coś jeszcze, nie? osiem złotych. Podajnik albo srebrny, albo z czarną końcówką. dziesięć? dziesięć złotych. Jeszcze taki kubeczek matowy. dziesięć, dziesięć. I takie podajniki fajne, te podajniki. Znamy, ale skręcimy, nie? piętnaście. Dobra, idziemy dalej. Ci babo ręka wyszła jak zwykle.
Dobra, przyszłam trochę na kubeczek i kubeczkiem sobie skończymy. Tak? Tak. Jest jakaś nowość? Nie ma. Tutaj jest nowość, ale znamy, znamy. Stokrotkę znamy. To co kręcisz? Dobra, idziemy. Cześć. Do jutra. Wychodzę dziewczyna, ale tak przez męski. I akurat taka nowość. dwadzieścia pięć złotych do rozmiaru dwa X L. Te są w rozmiarze X L. W sensie nie, ta jest, ta jest w rozmiarze L. Zobaczcie. Się zapatrzyłam na bluzę, bo są jeszcze bluzy. pięćdziesiąt złotych. Fajny kolor, co? Bluza w rozmiarze dwa X L. To tutaj jest gacior? Gacior wybrany. Albo doleci. Okej. To idę. To idź.